Jedziemy z tym koksem. Mam manię gładzenia włosów przed nagrywaniem. Hej, witajcie kochani, witam serdecznie, zapraszam na Niekosmetycznie u Boogie. Wydaje mi się, że jakoś dawno tego filmiku nie było na moim kanale, natomiast jestem, przybywam, e, troszkę rzeczy się wydarzyło, kilka e, rzeczy też chciałabym Wam pokazać, dlatego zapraszam serdecznie do oglądania. Tutaj mam małą ściągawkę i najpierw zaczniemy od e, trzech, o których mogę Wam powiedzieć, ale nie mogę Wam pokazać. E, film. Słuchajcie, obejrzałam Homefront. E, rewelacyjny film, polecam wszystkim bardzo serdecznie. E, to coś podobnego troszeczkę do Uprowadzonej, e, także nie będę tutaj zdradzać żadnych szczegółów. Jeżeli lubicie takie filmy akcji, coś w stylu Uprowadzonej, to polecam serdecznie. Głównym bohaterem jest również mężczyzna, jest też jego córeczka, więc naprawdę bardzo dobry film. Udało nam się również obejrzeć Uprowadzoną trzy i tak jak się spodziewałam, film wywarł na mnie super wrażenie. Natomiast jeżeli miałabym porównać jedynkę, dwójkę i trójkę, to nie wiem dlaczego, ale chyba trójka była najsłabsza. Fani Uprowadzonej, dajcie mi znać, co wy w tym temacie sądzicie, co wy na ten temat sądzicie. Ja uwielbiam, ale tak jak mówię, trójka, jeżeli miałabym wybrać, to chyba była troszeczkę jednak najsłabsza. Dla tych, którzy jeszcze nie oglądali, polecam serdecznie, a na pewno będzie to super spędzony czas. Ok, przechodzimy dalej. Mam jedną piosenkę i piosenka nazywa się Happy Little Pills, Take Me Away. Ja nie wiem, kto to śpiewa. Jeżeli wiecie, to dajcie znać. Chyba jakiś zagraniczny youtuber, albo i nie. Jeżeli się mylę, to dajcie mi znać. Wiem, że y, cały czas to gdzieś tam słyszę, czy w radiu, czy gdzieś w domu i nigdy nie mogę zobaczyć, kto to wykonuje. Ale chyba idzie tak właśnie. Happy Little Pills, Take Me Away. Coś takiego. Jeżeli znacie i lubicie, to dajcie znać, kto jest wykonawcą. Chętnie zobaczyłabym teledysk. Następne wydarzenie, o którym chciałam Wam powiedzieć, to spotkanie z Magdą. Magda obejrzała kilka moich vlogów, miała też mojego Instagrama i zobaczyła, że mieszkamy na tym samym osiedlu, na tej samej dzielnicy. I słuchajcie, to było cudowne spotkanie z Magdą, bardzo się zżyłyśmy, mamy wspólne tematy, uwielbiamy razem spędzać czas i czy to jest kawa, czy jest to wyjście na drinka, czy jest to rozmowa, czy wpadnę do Madzi na jakiś lunchik. Także to powiedzenie YouTube łączy ludzi, to jest naprawdę coś wspaniałego, bo Magda to jest taka moja dobra duszyczka. Właśnie jesteś, Magda, nie kosmetycznym ulubieńcem. Boże, jak to w ogóle zabrzmiało. Dobra, a teraz przejdziemy do kilku rzeczy, które mogę Wam pokazać. Odkładam telefon i moją ściągawkę. Na pierwszy strzał herbaty. Jeżeli oglądacie Daily Boogie, to na pewno będziecie dobrze wiedzieć, o jakich herbatach chcę Wam powiedzieć. Herbata waniliowa, przepyszna. To jest moja pierwsza herbatka tutaj w Anglii, Rooibos. Kiedyś kupowałam jeszcze w Biedronce.
E, natomiast ta waniliowa jest przepyszna, dostępna jest w Tesco, e, także polecam serdecznie fani herbatkowi, e, spróbujcie koniecznie, bo wydaje mi się, że na pewno Wam posmakuje. I tutaj oczywiście mam zieloną herbatę z Puki, tą jaśminową, e, pychotka. Codziennie wieczorem sobie zaparzam, drugie moje opakowanie, e, cena dwa pięćdziesiąt, ale za ten smak to po prostu poległabym. Także Puka to zdecydowanie również niekosmetyczny ulubieniec. Jeżeli jesteśmy przy takich rzeczach y, jedzeniowych, to tutaj mam kolejną paczuszkę, którą udało mi się zdobyć. Ja Wam pokazywałam, że w Yummy Boxie dostałam sto procent naturalne, y, bez zawartości cukru, y, rodzynki, żurawinę y, i borówki amerykańskie. Pyszne, szczególnie jeżeli mamy ochotę na coś słodkiego albo gdzieś wychodzimy na taką małą przekąskę, naprawdę bardzo, ale to bardzo dobre. Lubię mieć to w torebce albo kiedy po prostu mam małego głoda i chce mi się coś pożreć, to wtedy sięgam właśnie po te suszone e, owoce, pychotka. E, także to kolejny ulubieniec. E, dobra, jeżeli jesteśmy przy takiej tematyce jedzeniowej, to chciałabym Wam jeszcze pokazać moją wagę, nową wagę kuchenną, e, którą kupiliśmy z Krzysztofem w Tesco. Super się sprawdza i to jest moja przyjaciółka. Ja zawsze u siebie w kuchni używam wagę, natomiast ta e, moja stara biała waga no już dobrze nie ważyła, więc e, zmieniliśmy wagę i to jest zdecydowanie niekosmetyczny ulubieniec. Waga jest u mnie w użyciu non-stop e, i polecam serdecznie. Już teraz nie mam żadnego problemu e, właśnie z odmierzaniem, odmierzaniem produktów. E, dobra, teraz coś z biżuterii, bo biżu, biżu również musi być. E, to są moje bransoletki, które już jakiś czas temu dostałam od Alicji z Wonderlandu. Przepiękne i powiem Wam szczerze, że tak się od nich uzależniłam, że cały czas je noszę razem z tym łańcuszkiem, albo po prostu osobno, albo do zegarka. Wyglądają przepięknie, no i wiecie, że ja lubię wszystko, co się świeci, wszystko, co się błyszczy. Okej, miejsce, które będąc w Londynie polecam serdecznie, koniecznie musicie odwiedzić, to Canary Wharf. E, przepiękne, klimatyczne. To jest dzielnica biurowa, jest pełno biur, są drapacze chmur, które zabierają dech w piersiach. E, cudowne restauracje, klimatyczne knajpki. E, wiecie, to jest taki dla mnie angielski Nowy Jork, jakkolwiek to zabrzmi. Dlatego miejsce, które chciałabym Wam polecić, to Canary Wharf. Zdecydowanie. E, dobra, jedziemy dalej. Walentynki to jest kolejny niekosmetyczny ulubieniec. E, wspaniała kolacja z Krzysztofem w The Yellow House. Ja już Wam mówiłam, że to jest nasza ulubiona restauracyjka, e, blisko nas, bardzo klimatyczna, wspaniałe jedzenie. E, sala była przepięknie przyozdobiona, był kominek, było wszędzie dużo serduszek. Nie był to taki nachalny wystrój sali, ale naprawdę bardzo klimatyczny. Jedzenie pyszne, szampan pyszny, robią fajne alkoholowe koktajle, dlatego tutaj zdecydowanie musiałam wspomnieć o walentynkach i kolacji The Yellow House. Zostawię Wam linka do Yellow House na dole, jeżeli macie ochotę, odwiedźcie to miejsce, bo naprawdę warto.
Ostatnia rzecz, o której chciałam wspomnieć, a nie mogę Wam jej pokazać, no znaczy mogę, ale w sumie kwiaty stoją w korytarzu, są dość duże i nie chciałam ich tu po prostu ciągnąć. To są najwspanialsze i najpiękniejsze kwiaty, e, które odzwierciedlają mnie, czyli mój przepiękny walentynkowy bukiet, e, róże neonowe, kolorowe, które widziałam pierwszy raz w życiu, e, które Krzysztof mi przyniósł z okazji walentynek, po prostu oszalałam. E, dobra, i mam tak, cztery, trzy ostatnie rzeczy, które chciałabym Wam pokazać. E, świeczka, tak, tutaj zdecydowanie, zobaczcie, palę ją cały czas po kilka dobrych, bitych godzin. E, to jest Morning Blossom z Yankee Candle Simply Home. Cudowny zapach, bardzo wiosenny, orzeźwiający. Nie wiem dlaczego, ale jeśli chodzi o ten zapach, to ja tutaj wyczuwam sad i jabłka. Pachnie dla mnie jabłkami, taką świeżością. Bardzo fajnie się pali, cudownie pachnie, także no wiecie, ja jestem wielką fanką świec. Yankee Candle w szczególności, dlatego polecam serdecznie. Mam dwie książki. Pierwsza książka to jest... E, uu, Mam dwie książki, e, które cały czas sobie, jak to się mówi, studiuję i przeglądam. Pierwsza to jest książka Tani, Love Tania, e, i powiem Wam, że jeszcze do końca jej nie przeczytałam, ale jestem dumna, naprawdę. E, ja jestem dumna z takich youtuberów, którzy coś osiągają, spełniają swoje pasje, robią to, co kochają. Książka jest naprawdę fajna, jest kilka dobrych przepisów, jest krótka biografia, e, polecane kosmetyki. E, Dla mnie to jest taka właśnie prawdziwa książka i takiej książki, jeśli chodzi o Tanię, się spodziewałam, dlatego polecam serdecznie. Jeżeli jeszcze się wahacie, czy zakupić tą książkę, to kupujcie, naprawdę, bo jest super. I ostatnia książka, o której u mnie głośno, czyli książka Marioli Bojarskiej-Ferenc, Sztuka dobrego życia. E, mówiłam już w daily vlogu, dużo nie będę mówić. Książka jest kapitalna, e, nawet dla samych przepisów e, i jadłospisu polecam, warto kupić tą książkę. Dużo fajnych rad, dużo ciekawostek, trochę o ćwiczeniach, e, trochę o e, zdrowym odżywianiu, o dbaniu o siebie. E, polecam serdecznie dla zdecydowanych kobiet. Nie wiem, dla zdecydowanych kobiet. No polecam po prostu. Super książka, ja jestem z niej bardzo zadowolona. Dobra, i to by było na tyle. Niekosmetycznie u Bugi dobiegają końca. Koniecznie napiszcie, co w ostatnich miesiącach skradło wasze serducho, co polecacie, jaką piosenkę, jaki film, jaką książkę, jaką świecę. Jeżeli macie coś jedzeniowego, to oczywiście też dajcie znać w komentarzach. Ja już Wam dziękuję za mile spędzony czas. Pozdrawiam serdecznie. Buziaczki i do następnego. Pa!